Nie, nic nam nie zrobił, nie?
Nie, bo nie jest w stanie tak wskoczyć. Widziałeś, raz tylko mu się udało, nie?
No, no. Ale jak obok mnie przeleciał, się przestraszyłem, kurno. Ale zrobimy tego TikToka czy innego shorta.
Zaraz tam będą tłumy, wszyscy będą tam stać, kurwa.
Tak.
<laughs> Zaczynasz rundę, oni już tam gotowi, kurwa. O Jezu, żeśmy zaczęli.
No, o no, może tak być.
Ale nie, dobry moment. Tylko to musimy tutaj przejść. Mamy dobry ten, nie jest daleko.
Tak? To idziemy.
Tu masz coś do zlutowania, chcesz?
O, poczekaj, na razie tu mi się gra zacina. O panie. Coś ci zacina, czy nie?
Nie. O, widzisz, tu lata bombardier, nie?
Mój G cztery...
Jak rzucisz w niego tego wallhacka, to go załatwi.
No. Tak? Próbujemy?
No możesz spróbować.
Możemy spróbować.
Musi bliżej podejść, nie? Jasne.
Poczekaj, wezmę go w łapę. Jest ten, ten.
Tylko żebyś dobrze... Czekaj, może te ospy najpierw ty, może ja go tu zwabię i stąd go...
No dawaj.
Bo żeby w ospę nie poleciało, nie?
Dawaj, to się schowamy tu. W razie kurwa się zacina.
Mhm.
W razie co to się schowamy.
Kurwo.
No i... Ło! Panie!
Po ospie. Ja sobie tylko wezmę z niej ten. Ogniwo ark.
No. Przynajmniej dobrze wykorzystany granat. A ty dobre to.
A to rzuciłeś w nią?
No.
Czy w tamtego?
Tamtego.
A no to go bierz.
Nie no, bierz.
Bierz, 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 bierz. No stary, żeś go ubił, kurwa.
Ja se to osób pozbieram, co potrzebujesz, to bierz z niego.
Nie, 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 no ja to tylko tak wiesz. Ja już tu mam ogniwo, sobie wrzucę ten. Tu. O, ja się naprawię ogniwem. A kurwa, nie tu wziąłem, co chciałem. A tego dużego przeszukałeś?
No nie wiem, gdzie on jest. Mi się gra coś zacina.
Gdzie ten duży jest?
Bo tego... Trafiłeś go, nie? Czy on odleci? Ty...
O nie, kurwa jest.
Jak?
Myślałem, że go trafiłem. No to chuj. Tym chyba nie...
Będziemy z dużym się tłuc.
A? O większy kaliber trzeba.
W śmigło strzelaj, nie?
Kurwa, nie ta broń.
To samo musimy walić, nie? Cały czas.
Mm. Oh fuck.
Gdzie jest?
Nie widziałem go nawet.
Ospa.
Gdzieś leci, kurwa. Się boję wyjrzeć. Leci. Pierdalamy. No da.
O kurwa.
O kurwa. I ma pierdolnięcie, co?
No ja to chyba myślę, że musimy się zbierać do kurwa.
Ta. Zmarnowałem ten kurwa granat.
No, no, bo to dlatego mówię, trzeba było najpierw ospy załatwić, dopiero w niego rzucić.
No. A myślałem, że w niego trafiłem. No dobra, trudno.
Ładowarka.
To w drugą stronę idziemy, nie?
Nie no, tu mamy włas, mamy dziewięć minut, to zdążymy dobiec, nie? Poczekaj, może jak on odleci za chwilę. Strzelamy w niego. Na razie lata tu jeszcze, poczekaj, nie pokazuj mu się. Zaraz spierdolimy. Dobra, on już se poleciał.
Mhm.
Dwie osy jeszcze.
Niech se lecą.
Tu z tego budynku będziemy się ewakuować.
By that ventilation shaft.
Mhm.
Dawaj do tego budynku. Kurwa, działko, uważaj. Nie wchodź. Przesuń się.
No.
Dobra, dawaj.
Czekaj, bo tu wlecą zaraz.
Wleciała, ty masz rację.
Druga.
Mhm.
Kurwa.
Kurwa.
Ty no, bez kitu. No kurwa, weź tą broń. Ty, co to za osa jest?
To szerszeń. Gdzie ona jest?
No, no tu, poczekaj. Bo chcę wejść, kurwa.
A jestem daleko.
Ja, no ale ja się zaciąłem. No jebło. I nie mogę się uleczyć.
Czemu?
Nie wiem. No dobra. Coś się przycięło.
Muszę osłonę naładować.
Hmm. Niby...
Dobra, chyba, chyba za dużo to nie musimy się ten, nie?
Nie, nie mogę się uleczyć.
To jesteś na fulla uleczony. Osłony tylko musisz sobie doładować. Białą kreskę masz do końca, widzisz?
No dobra. Nie, bo jakiegoś laga miałem. Dobra.
Dobra.
Gdzie ty polazłeś?
Na górę. No do tego wejścia, gdzie żeśmy weszli, nie? Chcę windę wezwać.
Mhm.
Dobra, lecę po windę.
Mhm.
O, tu paliwo jest, to potrzebuję do czegoś. O, dużo paliwa.
Gdzie lecisz?
O, tu zobaczę. Może coś będzie ciekawego. Bo za dużo to ja nie nazbierałem. Chociaż trochę...
Ja też nie, ale... Jestem prawie pusty, nie?
Chociaż tro, trochę jest.
Dobra, ja jestem.
Mhm. Ja idę. Możesz wzywać.
Dawaj, wzywaj tej kurwy, jeszcze strzelę w nią.
Mhm.
Wzywasz?
Mhm.
To oczywiście nie naładowałem, nie? Chciałem strzelić i chuj.
<laughs> To ja tak zawsze mam.
<laughs> On kurwa ładuje, nie?
<laughs>
Już wymierzyłem, ładnie się ustawił.
To ja tak zawsze mam, kurde.